Jakie sekrety skrywają mury Watykanu? Co naprawdę znajduje się w jego legendarnych archiwach? Popularna wyobraźnia podsuwa nam gotowe odpowiedzi, często zaczerpnięte z literatury i kina. Szkielety kosmitów? Chronowizor, mityczna maszyna czasu rzekomo zbudowana przez Kościół, pozwalająca zaglądać w przeszłość. A może ostateczny dowód na to, że Jezus nigdy nie istniał? A może zapomniane Ewangelie? To frapujące wizje, ale prawda, jak to często bywa, jest o wiele bardziej złożona i fascynująca niż jakakolwiek teoria spiskowa. Prawdziwa historia tego miejsca jest o wiele bardziej złożona i, co ciekawe, znacznie bardziej fascynująca niż jakakolwiek teoria spiskowa. Aby ją zrozumieć, musimy cofnąć się do samego serca tajemnicy, do nazwy. Przez wieki instytucja ta znana była jako Archivum Secretum Vaticanum. Słowo secretum natychmiast budzi skojarzenia z czymś ukrytym, niedostępnym. Jednak to pułapka współczesnego języka. W łacinie, z której pochodzi nazwa, słowo secretum wywodzi się od czasownika secernere, oznaczającego oddzielać, odróżniać i rezerwować. Nazwa ta nie oznaczała więc archiwum tajnego w sensie konspiracyjnym, lecz archiwum jako coś prywatnego i osobistego, należącego bezpośrednio do papieża. Był to zbiór dokumentów stanowiących osobistą własność biskupa Rzymu, przechodzącą z pontyfikatu na pontyfikat, oddzieloną od archiwów poszczególnych urzędów kurii rzymskiej. Ta lingwistyczna subtelność przez stulecia napędzała legendę. W końcu w dwa tysiące dziewiętnastym roku papież Franciszek podjął decydujący krok. W liście apostolskim zatytułowanym Doświadczenie historyczne oficjalnie przywrócił pierwotną nazwę instytucji Archivio Apostolico Vaticano, czyli Watykańskie Archiwum Apostolskie. Był to świadomy gest, próba ostatecznego zerwania z mitem i położenia kresu spekulacjom. Ta zmiana nie była jedynie biurokratyczną formalnością. Stanowiła odpowiedź na potężną globalną narrację ukształtowaną przez popkulturę, której Watykan nie mógł dłużej ignorować. Była to próba odzyskania oficjalnej tożsamości w epoce, w której fikcja często brzmi głośniej niż fakty. Historia archiwum nie zaczyna się w jednym, konkretnym momencie, lecz wyłania się stopniowo z potrzeb wczesnego Kościoła. Już w pierwszym wieku naszej ery istniał zbiór najważniejszych dokumentów, znany jako Scrinium lub Katarium. Była to mobilna kancelaria, podróżująca razem z urzędującym papieżem, gdziekolwiek się udał. Ta wczesna forma archiwum była niezwykle wrażliwa na historyczne zawirowania.
Jej przetrwanie zależało od stabilności władzy papieskiej, a dokumenty często zapisywane na kruchym papirusie były narażone na zniszczenie. Początkowo dokumenty te przechowywano w Pałacu Lateriańskim, ówczesnej oficjalnej rezydencji papieskiej. Jednak wraz z rosnącą potęgą i złożonością administracji kościelnej zbiory zaczęły się rozrastać i rozpraszać. Do jedenastego wieku archiwa papieskie znajdowały się już w co najmniej trzech różnych lokalizacjach: na Lateranie, w Bazylice Świętego Piotra i na Palatynie. To rozproszenie było oznaką siły, ale i słabości. Świadczyło o rosnącej biurokracji, ale jednocześnie czyniło pamięć Kościoła podatną na ataki i utratę. Prawdziwy chaos nadszedł wraz z tak zwaną niewolą awiniońską papieży. Był to okres trwający od tysiąc trzysta dziewiątego roku do tysiąc trzysta siedemdziesiątego siódmego, kiedy to siedziba papieży została przeniesiona z Rzymu do Awinionu w Prowansji. Przyczyną tej dramatycznej zmiany był narastający konflikt między papiestwem a potężnymi monarchami europejskimi, zwłaszcza królem Francji Filipem czwartym Pięknym. Rzym na początku czternastego wieku był miastem politycznego chaosu, walk frakcyjnych i ciągłego zagrożenia dla papieży. W tysiąc trzysta dziewiątym roku nowo wybrany papież, Francuz Klemens piąty, zamiast udać się do Rzymu, postanowił przenieść całą kurię rzymską do Awinionu. Była to decyzja podyktowana chęcią zapewnienia sobie bezpieczeństwa i zbliżenia się do potężnego protektora, jakim był król Francji. Przeniesienie archiwów było logistycznym koszmarem, który trwał dwadzieścia lat. W tym czasie cenne zbiory były wielokrotnie plądrowane. Co gorsza, niewola awiniońska doprowadziła do upadku autorytetu papiestwa i ostatecznie do wielkiej schizmy zachodniej, w trakcie której urzędowało dwóch, a nawet trzech papieży jednocześnie. Każdy z własną administracją i własnym archiwum. Ten dokumentacyjny rozłam został w pełni zażegnany dopiero w tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym roku, gdy ostatnie części papieskich archiwów z Awinionu powróciły do Rzymu. Fizyczny los tych dokumentów zawsze był barometrem politycznej siły papiestwa. Gdy władza papieska była silna i scentralizowana, archiwa były chronione i konsolidowane. Gdy słabła lub była zagrożona, jej pisemna pamięć ulegała rozproszeniu lub zniszczeniu. Przełomowy moment nadszedł na początku siedemnastego wieku. W latach tysiąc sześćset jedenaście do tysiąc sześćset dwanaście papież Paweł piąty podjął historyczną decyzję. Nakazał oddzielenie archiwów od Biblioteki Watykańskiej i zebranie wszystkich oficjalnych dokumentów Kościoła w jednym, centralnym miejscu. Tak narodziła się instytucja, którą znamy dzisiaj. Scentralizowana twierdza pamięci, mająca chronić i porządkować historię Stolicy Apostolskiej. Jednak największa katastrofa w dziejach archiwum miała dopiero nadejść. W tysiąc osiemset dziesiątym roku, u szczytu swojej potęgi, Napoleon Bonaparte rozkazał skonfiskować całe archiwum watykańskie i przewieźć je do Paryża.
Nie była to zwykła grabież. Był to akt o głębokim znaczeniu symbolicznym oraz ideologicznym. Napoleon, dążąc do stworzenia uniwersalnego imperium, chciał scentralizować w swojej stolicy nie tylko władzę, ale i pamięć Europy. Przeniesienie archiwów papieskich do Paryża miało na celu uczynienie go nowym Rzymem, intelektualnym i kulturalnym sercem kontynentu, a także pozbawienie papiestwa jego historycznej legitymizacji. Tysiące skrzyń z bezcennymi dokumentami wyruszyło w podróż przez Alpy. Operacja była gigantyczna i chaotyczna. Po upadku Napoleona w tysiąc osiemset piętnastym roku papież Pius siódmy zażądał zwrotu zbiorów. Jednak powrót okazał się równie niszczycielski co sama grabież. Watykan nie miał wystarczających środków na sfinansowanie transportu wszystkich dokumentów. Wiele z nich zostało w Paryżu, gdzie urzędnicy sprzedawali je na wagę lokalnym kupcom jako makulaturę. Inne zaginęły w drodze lub zostały celowo zniszczone. Niektóre dokumenty, jak choćby słynny list Henryka ósmego, przetrwały tylko dzięki przezorności archiwistów. Jeden z nich schował zrolowany pergamin w tajnej skrytce w krześle, ratując go przed zniszczeniem. Skutki były katastrofalne. W porządku zbiorów powstały luki, których nigdy nie udało się zapełnić. Archiwum w swojej dzisiejszej formie jest świadectwem nie tylko potęgi papiestwa, ale także jego historycznej traumy. Potrzeba było dziesięcioleci, by przywrócić choćby pozór porządku, jaki istniał przed inwazją Napoleona. Skala Watykańskiego Archiwum Apostolskiego jest trudna do wyobrażenia. To ponad osiemdziesiąt pięć kilometrów bieżących półek, na których spoczywają dokumenty obejmujące dwanaście stuleci historii. Gdyby ustawić je w jednej linii, sięgnęłyby z Rzymu nad morze i z powrotem. Zbiory te mieszczą się w kilku budynkach na terenie Watykanu. Część z nich znajduje się w pomieszczeniach przylegających do Biblioteki Watykańskiej. Sercem pracy badawczej są czytelnie. Pierwszym przystankiem jest sala indeksów imienia Leona trzynastego, gdzie znajdują się katalogi. Potężne, często oprawione w skórę tomy, w wielu przypadkach pisane odręcznie setki lat temu. Przeglądanie tych indeksów, by zidentyfikować potrzebne dokumenty, jest samo w sobie podróżą w czasie. Gdy badacz znajdzie to, czego szuka, składa zamówienie. I tu pojawia się kolejne, słynne ograniczenie. Dziennie można zamówić maksymalnie trzy teczki lub woluminy. Nie ma mowy o swobodnym przeglądaniu półek. Wybrane materiały są przynoszone przez pracowników archiwum do specjalnej czytelni, gdzie w ciszy i skupieniu można je studiować. Dzień pracy kończy się po południu, ale proces się nie kończy. Pozwolenie na dostęp do archiwum nie jest bezterminowy. Trzeba je odnawiać co sześć miesięcy, ponownie przedstawiając swoje kwalifikacje i postępy w badaniach. Ta procedura, choć dla wielu uciążliwa, ma swój cel. Watykan, otwierając swoje archiwa, nie zrezygnował z kontroli nad swoją historią. Jest to forma kuratorowanej otwartości. Z jednej strony istnieje autentyczne zaangażowanie we wspieranie nauki, z drugiej żelazna kontrola nad przepływem informacji. Reguła siedemdziesięciu pięciu lat, która mówi, że dokumenty z danego pontyfikatu udostępniane są dopiero siedemdziesiąt pięć lat po jego zakończeniu, rygorystyczna selekcja badaczy i dzienny limit dokumentów to mechanizmy, które pozwalają zarządzać narracją historyczną. Dzięki nim Watykan może prezentować się jako instytucja transparentna, jednocześnie zapewniając, że jego historia jest interpretowana i publikowana w sposób powolny, przemyślany i kontrolowany, bez ryzyka nagłych, sensacyjnych przecieków. Co więc kryje się na tych osiemdziesięciu pięciu kilometrach półek? Nie znajdziemy tam wehikułu czasu ani szkieletów obcych. Znajdziemy coś znacznie cenniejszego. Autentyczne dokumenty, które kształtowały losy świata. Oto kilka największych skarbów archiwum. List Henryka ósmego. Jest rok tysiąc pięćset trzydziesty. Król Anglii Henryk ósmy pragnie unieważnienia swojego małżeństwa z Katarzyną Aragońską, by poślubić Annę Boleyn. Wysyła do papieża Klemensa siódmego niezwykłą petycję. To potężny, metrowej szerokości zwój pergaminu, pod którym wisi osiemdziesiąt pięć pieczęci najważniejszych angielskich lordów i duchownych, każda na szkarłatnej wstędze. List pełen subtelnych gróźb ostrzega, że odmowa zmusi Anglię do poszukania lekarstwa gdzie indziej. Papież odmawia. W odpowiedzi Henryk ósmy zrywa z Rzymem, ogłasza się głową nowego kościoła Anglii i sam udziela sobie rozwodu. Ten jeden dokument jest iskrą, która zapoczątkowała reformację w Anglii. Ekskomunika Marcina Lutra. Kolejny pojedynczy arkusz pergaminu, który zmienił bieg historii, to bulla papieska Decet Romanum Pontificem, wydana przez Leona dziesiątego trzeciego stycznia tysiąc pięćset dwudziestego pierwszego roku. Tym dokumentem papież formalnie wykluczył niemieckiego zakonnika Marcina Lutra ze wspólnoty Kościoła. Była to odpowiedź na dziewięćdziesiąt pięć tez Lutra i jego publiczne spalenie wcześniejszej bulli ostrzegawczej. Ta ekskomunika była ostatecznym zerwaniem, które dało początek reformacji i na zawsze podzieliło chrześcijańską Europę. Proces Galileusza. W archiwum spoczywają akta jednego z najsłynniejszych procesów w historii. Sprawy Galileusza z tysiąc sześćset trzydziestego trzeciego roku. Znajdziemy tu tomy protokołów z przesłuchań, notatki sędziów i ostateczny wyrok, na którym widnieje podpis samego astronoma. Dokumenty te są świadectwem dramatycznego starcia między rodzącą się nauką a dogmatami wiary. Galileusz za głoszenie heliocentrycznej teorii Kopernika został uznany za głoszącego herezję i skazany na dożywotni areszt domowy.
Co ciekawe, niedawne badania ujawniły, że sam Galileusz, zdając sobie sprawę z niebezpieczeństwa, próbował rozpowszechniać złagodzoną wersję swojego kontrowersyjnego listu do ucznia, Benedetto Castelliego, mając nadzieję na uniknięcie gniewu inkwizycji. Te pożółkłe strony uosabiają konflikt, który przez wieki definiował relacje między nauką a religią. Ostatni list Marii, królowej Szkotów, to jeden z najbardziej osobistych i poruszających dokumentów w całym archiwum. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym siódmym roku, na kilka miesięcy przed swoją egzekucją, uwięziona Maria Stuart pisze rozpaczliwy list do papieża Sykstusa piątego. Błaga w nim o ocalenie życia, zapewnia o swojej wierności katolicyzmowi i potępia swoich heretyckich prześladowców w Anglii. Papież nie interweniował, a królowa Szkotów wkrótce potem została ścięta. Jej ostatnie słowa przelane na papier przetrwały w Watykanie jako świadectwo jej tragicznego losu. Pergamin z Chinon i Templariusze. Przez siedemset lat historia zakonu Templariuszy była owiana złą sławą herezji. Wszystko zmieniło się w dwa tysiące pierwszym roku, gdy włoska historyk Barbara Frale, przeglądając zbiory, natknęła się na dokument, który przez wieki był błędnie skatalogowany i zapomniany. Był to tak zwany pergamin z Chinon. Duży arkusz owczej skóry o wymiarach siedemdziesiąt na pięćdziesiąt osiem centymetrów, zawierający protokoły z papieskiego śledztwa z tysiąc trzysta ósmego roku. Kardynałowie wysłani przez papieża Klemensa piątego przesłuchiwali w zamku Chinon uwięzionych przywódców zakonu, w tym wielkiego mistrza Jacques'a de Molay. Odkrycie Frale było sensacją. Dokument jednoznacznie stwierdził, że papież uniewinnił templariuszy od zarzutu herezji. Uznał ich za winnych innych, mniejszych grzechów i nadużyć, w tym dziwacznego rytuału inicjacyjnego, podczas którego nowicjusze musieli słownie wyrzec się Chrystusa i pluć na krzyż, co miało być testem posłuszeństwa. Ale zamierzał zreformować zakon, a nie go niszczyć. To odkrycie całkowicie zmienia postrzeganie historii. Sugeruje, że likwidacja zakonu nie była wynikiem jego herezji, lecz politycznej presji ze strony króla Francji, Filipa czwartego Pięknego, który pożądał ogromnych bogactw templariuszy i zmusił papieża do podjęcia ostatecznej decyzji o kasacie zakonu. Poza tymi słynnymi dokumentami archiwum kryje tysiące innych, które malują niezwykle barwny obraz historii świata. Znajdziemy tu na przykład list od Michała Anioła, ale nie w sprawie fresków w Kaplicy Sykstyńskiej. Wielki artysta pisał do papieża, skarżąc się, że gwardziści watykańscy od trzech miesięcy nie otrzymali zapłaty i grożą strajkiem. I jest tu też list z tysiąc sześćset pięćdziesiątego roku od cesarzowej wdowy Heleny Wang z Chin, nawróconej na katolicyzm, napisany na jedwabnym zwoju, jest dramatycznym apelem o pomoc do papieża Innocentego dziesiątego po tym, jak musiała uciekać przed nową dynastią Qing. Zupełnie inny charakter ma list z tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku, napisany na korze brzozowej przez członków indyjskiego plemienia Ojibwe z Ontario w Kanadzie. Dziękują w nim papieżowi Leonowi trzynastemu za przysłanie im biskupa, zwracając się do niego słowami Wielki Mistrz Modlitwy. Wśród zbiorów znajdują się także listy od Abrahama Lincolna i prezydenta Konfederacji Jeffersona Davisa, obu napisane w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku w szczytowym momencie amerykańskiej wojny secesyjnej, w których każdy z przywódców próbował pozyskać przychylność papieża Piusa dziewiątego. A dla miłośników techniki? Archiwum przechowuje projekty maszyny latającej, zwanej Passarola, stworzone na początku osiemnastego wieku przez brazylijskiego księdza i wynalazcę Bartolomeu de Gusmão. Jednak prawdziwe sekrety archiwum nie dotyczą spisków, lecz złożonej i bolesnej historii, która wciąż budzi emocje. Najważniejszą z nich jest kwestia postawy papieża Piusa dwunastego w czasie Holokaustu. Przez dziesięciolecia historycy i opinia publiczna spierali się o jego publiczne milczenie w obliczu zagłady. Czy był papieżem Hitlera, cichym sojusznikiem nazistów, czy też mężem stanu, który poprzez cichą dyplomację ratował ofiary Holokaustu, wiedząc, że otwarty protest przyniesie tylko gorsze represje. W marcu dwa tysiące dwudziestego roku papież Franciszek, chcąc umożliwić obiektywne i otwarte badania, nakazał wcześniejsze otwarcie archiwów z tego pontyfikatu. Miliony dokumentów stały się dostępne dla naukowców, co zapoczątkowało nową, gorącą fazę debat. Z badań tych wyłoniły się dwa główne, często sprzeczne nurty interpretacyjne. Pierwszy reprezentowany przez historyka Davida Kerzera, autora książki Papież na wojnie, który sugeruje, że główną motywacją Piusa dwunastego był strach i ochrona instytucji Kościoła. Kerzer, opierając się na nowo otwartych dokumentach, ujawnił istnienie tajnych negocjacji między Piusem a wysłannikiem Hitlera, księciem Filipem von Hessen, które koncentrowały się na zapewnieniu praw Kościoła w Rzeszy, a nie na losie Żydów. Zgodnie z tą interpretacją papież świadomie wybrał neutralność, unikając publicznego potępienia nazistowskich zbrodni, nawet gdy tuż za murami Watykanu szesnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Niemcy dokonywali obławy na rzymskich Żydów. Badania Kerzera wskazują również, że watykańskie wysiłki ratunkowe koncentrowały się głównie na Żydach, którzy przyjęli chrzest lub pochodzili z małżeństw mieszanych. Druga strona debaty, której przedstawicielem jest między innymi archiwista watykański Joan X, przedstawia zupełnie inny obraz. Na podstawie tych samych archiwów dowodzi on, że w Watykanie działała tajna siatka, swoiste biuro do spraw ratowania Żydów, które poprzez ciche kanały dyplomatyczne i bezpośrednią pomoc uratowało tysiące osób, niezależnie od ich wyznania. Zwolennicy tej tezy argumentują, że publiczny protest papieża, jak pokazał przykład Holandii, gdzie po liście biskupów nasiliły się deportacje, przyniósłby skutek odwrotny od zamierzonego i uniemożliwiłby te tajne operacje ratunkowe. Otwarcie archiwów nie zakończyło więc sporu, wręcz przeciwnie, uczyniło go głębszym i bardziej złożonym, ujawniając nowe, niewygodne fakty dla obu stron.
Niedawno odkryty list od niemieckiego jezuity do sekretarza papieża z grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku dowodzi, że Watykan otrzymywał szczegółowe informacje o gazowaniu nawet sześciu tysięcy Żydów i Polaków dziennie w obozie w Bełżcu, co podważa tezę, że Stolica Apostolska nie mogła zweryfikować doniesień o zbrodniach. Proste etykiety, takie jak papież Hitlera czy święty obrońca, zostały zastąpione przez skomplikowany portret przywódcy działającego pod niewyobrażalną presją polityczną i moralną. To właśnie jest prawdziwa funkcja archiwum. Nie ukrywa ono prostych, sensacyjnych prawd, lecz ujawnia głęboką złożoność i moralną niejednoznaczność przeszłości. Dokumenty dotyczące templariuszy komplikują czarno-białą legendę o złych heretykach, pokazując dylematy polityczne papieża. Akta Piusa dwunastego zastępują proste osądy skomplikowanym obrazem trudnych decyzji. Archiwum nie potwierdza spisków. Ono demaskuje naszą tęsknotę za prostymi odpowiedziami, zmuszając do konfrontacji z trudną, szarą rzeczywistością ludzkich wyborów. Jak wygląda przyszłość tej wiekowej instytucji? Dziś Archiwum Watykańskie przechodzi największą transformację w swojej historii. Podróż od pergaminu do pikseli. Od dwa tysiące dwunastego roku trwa gigantyczny projekt digitalizacji zbiorów. Celem jest zeskanowanie i udostępnienie online milionów stron manuskryptów, aby były dostępne nie tylko dla garstki naukowców w Rzymie, ale dla każdego człowieka na świecie z dostępem do internetu. W tym monumentalnym zadaniu Watykan współpracuje z partnerami technologicznymi, takimi jak japońska firma N T Data, która pomaga w tworzeniu zaawansowanych systemów do przechowywania i udostępniania tego cyfrowego dziedzictwa. Do tej pory zdigitalizowano i udostępniono online około trzydzieści tysięcy manuskryptów. Jednak samo zeskanowanie obrazu to nie wszystko. Jak odczytać treść tysięcy tomów zapisanych odręcznie w średniowiecznej łacinie pełnej skrótów i zawiłych ligatur? Tu z pomocą przychodzi najnowsza technologia. Sieci neuronowe, trenowane na ogromnych zbiorach danych, uczą się rozpoznawać nie pojedyncze litery, ale całe słowa i frazy w ich historycznym kontekście. System osiąga zdumiewającą skuteczność, sięgającą dziewięćdziesięciu sześciu procent w rozpoznawaniu pojedynczych znaków. Dzięki tej technologii treści, które przez wieki były dostępne tylko dla wąskiego grona paleografów, stają się przeszukiwalne cyfrowo, otwierając zupełnie nowe możliwości badawcze. Watykańskie Archiwum Apostolskie przeszło długą drogę. Z prywatnego, otoczonego aurą tajemnicy zbiorów papieskich dokumentów przekształciło się w dynamiczne, nowoczesne centrum badań historycznych o globalnym zasięgu. Ostateczna prawda o archiwum nie jest ukrytym spiskiem, lecz otwartą, choć skomplikowaną księgą. To repozytorium dwunastu wieków ludzkiej cywilizacji. Z całą jej wiarą i szaleństwem, polityką i pobożnością, konfliktami i sztuką. Prawdziwe sekrety to niezliczone ludzkie historie, wciąż zamknięte na tych osiemdziesięciu pięciu kilometrach półek. Historie, które teraz, dzięki kluczom i nowoczesnej technologii, czekają na swoje odczytanie.